180, 180, 141. Witam na kanale 9. A nie, czekaj. Witam, z tej strony Melon, a dzisiaj w kąciku historycznym opowiem o tym, jak pewien Austriak podbił Norwegię w 1940 roku. A kurna, nie ten kącik chodzi. Na tamten zapraszam kiedy indziej, ale tym razem o skokach narciarskich, bo dzisiaj w kąciku historycznym opowiem oczywiście o podbiciu Norwegii, ale w 2011 roku na skoczni ze sportową rywalizacją. Zapraszam. Sezon 2010-2011 przed Mistrzostwami Świata dla Gregora nie był zbyt udany. Pod koniec 2010 musiał opuścić konkursy w Engelbergu oraz niemiecką część TCS-a z powodu bólu kolana. Powrócił już w Innsbrucku, zajmując dopiero 18. miejsce, co jak na znanie tej skoczni od podszewki jest słabym wynikiem. Jego forma zaczęła jednak rosnąć od FIS Team Touru, czyli takiego, jeżeli ktoś jeszcze nie pamięta albo śledzi skoki od 2 lat, to był taki turniej drużynowy, w którym były 3 konkursy w Klingenthal, w Oberstdorfie i w Willingen, gdzie zajął 2 piąte miejsca i 1 trzecie miejsce, a w Vikersund zwyciężył dwukrotnie, z czego raz ex aequo z Evensenem. Oj, pamiętam tę bitwę lotów.
To najpiękniejsza skocznia na świecie, latać tu to cudowne uczucie.
It's the best hill all over the world. It's so nice to fly. It's wonderful.
Rok i 6 dni. Tyle czekał najmłodszy geniusz światowych skoków, by wrócić na szczyt. 243,5 oraz 232,5 metra. No i te liczby najważniejsze. 21 lat i już 33. zwycięstwo w Pucharze Świata. Starszy o 5 lat Evensen dopiero dziś przekonał się, jak smakuje taki sukces. Rekordzista świata w długości skoku pofrunął 240 oraz 234,5 metra.
It was as close as it can be.
Walka była niesamowita, teraz po prostu cieszę się, że mogę tu stać.
So I'm just happy to stand here.
Ale przejdźmy do samych Mistrzostw Świata. Konkursy odbywały się na nowo zrobionych obiektach Mittstubakken, skocznia normalna, oraz Metce, znanej każdemu fanowi skoków narciarskich szerzej jako Holmenkollen. Gregor zajmował 9. miejsce w klasyfikacji generalnej, więc nie musiał się kwalifikować. Z serii próbnej skorzystał i skoczni normalnej skoczył okrągłe 100 metrów. W samym jednak konkursie skoki na 93,5 i 98 metrów dały mu zaledwie 8. miejsce i lekki zawód. Złoto wówczas zdobył inny Austriak, Thomas Morgenstern, przed innym jeszcze Austriakiem, Andreasem Koflerem, na szczęście tym razem bez 1/10 przewagi,
Patrzę i zobaczę. No tak właściwie można skoczyć. Kofler, Kofler, czy da radę? Musi skoczyć 102 metry. Skoczył. Skoczył, mocny jest. Chowałem się tak długo. Dwie niespodzianki w tym sezonie, dwie kontuzje tuż przed i w trakcie sezonu, ale to po prostu w sporcie jest normalne. Morgenstern po złoty medal. Austriacy mają szansę na dublet. I zobaczymy, jak daleko skoczy. Daleko ustał. No spokojnie chciał.
oraz Polakiem rodakiem Adamem Małyszem.
Na górze jest już Adam Małysz, oczekiwanie wielkie. Królu Holmenkollen, przypomnij sobie najlepsze loty, te fantastyczne 5 zwycięstw, 4 zwycięstwa na Mistrzostwach Świata. Adam Małysz po medal, po radość dla Polaków dzisiaj, wszystkich daleko, jest pięknie, jest medal i teraz jak to się wszystko skończy.
Warto dopowiedzieć, że wtedy po raz ostatni odbyły się dwa konkursy drużynowe. W niedzielnej drużynówce Austriacy w składzie z Gregorem zdobyli złoto, nokautując gospodarzy o 25 punktów. No, przyszedł czas na skocznię dużą. Holmenkollen od samego początku nie chciała oddać się skoczkom i płatała figle pogodowe, a to zbyt silny wiatr, a to mgła, a to coś innego. Kwalifikacje odbyły się tego samego dnia co sam konkurs, czyli 3 marca 2011 roku, właśnie z powodów pogodowych. Na starcie pojawiło się 63 zawodników, a Gregor oddał skok na 127,5 metra, ponownie traktując skok jako trening przed najważniejszymi zawodami w karierze. W dotychczasowej karierze Schlierenzauerowi udało się zdobyć jeden srebrny medal w Libercu. Indywidualnie. Czas w końcu ruszyć po złoto. Konkurs ruszył, a na starcie zobaczyliśmy czterech Polaków. Piotr Żyłę, Stefana Hulę, Kamila Stocha i oczywiście niezniszczalnego orła z Wisły, Adama Małysza. Zawody nie zaczęły się zbyt dobrze, gdyż Vincent de Comsevoix skoczył zaledwie 102,5 metra. Na pierwszy skok powyżej 120 metrów musieliśmy czekać aż do Piotra Żyły.
Przeskoczyć wszystkich, którzy byli przed nim. Stać go na to. Złapał formę zawodnik Wisły Ustronianki. No i myślę, że tak na granicy tego, co miał wykonać, chyba nie jest zadowolony.
Aktualny mistrz świata z Oberstdorfu skoczył 121 metrów, dzięki czemu później zapewnił sobie awans do drugiej serii. Na 20 ostatnich skoków poprawiła się pogoda. Ze względu na zachód słońca zniknęła mgła, a wiatr zaczął sprzyjać w oddawaniu skoków. Pierwszy poważny skok oddał Kasai.
Medale na Mistrzostwach Świata. Bez złotego oczywiście, ale indywidualnie. Drugie, trzecie miejsce. Tam, gdzie Adam Małysz zdobywał dwukrotnie w 2003 roku w Predazzo komplet złotych medali. Noriaki Kasai. I nagle zrobiło się jasno, jak Państwo widzą, będzie inny wiatr.
125,5 metra dawał nadzieję na dobrą końcówkę. Dalej, Kranjec 125 metrów, alkoholik z Rosji, przepraszam, Paweł Karelin 127 metrów, Andrzej Bardal 133,5 metra, Michel Uhrmann 133 metry, Andrzej Jakobsen 134 metry. Niestety, to wszystko zepsuł Roman Koudelka, skacząc 118,5 metra. Potem Daiki Ito 123 metry, aż tu nagle odpala Kamil Stoch, skacząc 131 metrów.
Zrobić fantastycznie w Zakopanem, tak jak potrafiłeś w Klingenthal, zresztą i w letnim i zimowym Grand Prix. Ważny skok. 2 dni nie skakał, odpoczywał, ale teraz trzeba skoczyć bardzo daleko, wyjść wysoko. Nie ma wiatru, a więc też nie za wysoko, żeby trafić w idealną parabolę lotu. To jest dobry skok.
Przyszedł czas w końcu i na Schlierenzauera.
Schlierenzauer no pewnie przyjeżdżał tu z większymi nadziejami po tych wygranych zawodach w Vikersund, po świetnych treningach, ale później przyszła rzeczywistość w postaci mocnego Morgensterna. Za blisko, za płasko. To nie jest ten czujący bezbłędnie, kiedy się trzeba odbić szybko.
Dobra próba na 130 metrów. Świetne skoki oddali wówczas jeszcze Matti Hautamäki oraz lider Pucharu Świata Thomas Morgenstern, czyli Morgenstern. Gregor po pierwszej serii zajmował czwarte miejsce, przegrywając Morgensternem, Jakobsenem i Pardalem. Polacy weszli w trójkę do drugiej serii. Kamil Stoch zajął szóste miejsce, Adam Małysz był 13, a Piotr Żyła 25. Stefanowi Huli niewiele zabrakło, był bodajże 33.
6,8. Zresztą traci 0,6 do Schlierenzauera czwartego, 0,2 do Hautamäkiego, a za nim jest o punkt Michael Uhrmann. Natomiast strata 13 Adama Małysza jest już większa i wynosi 13,4 punktu. Czy Thomas Morgenstern zostanie czwartym skoczkiem w historii, który zdobędzie obydwa tytuły na normalnej skoczni, na dużej? Pierwszym był w 66 roku tu w Oslo Norweg Björn Wirkola. Drugim w 70 roku w serbskim Plesie Gary Napalkow. Trzecim w Falun w 74 roku Niemiec NRD Hans-Georg Aschenbach i czwartym po blisko trzyletniej przerwie w 2003 roku Adam Małysz na Mistrzostwach Świata w Predazzo. Ani Nykänen, ani Weissler, ani Vettori, ani Kogler, ani Innauer, ani Ahonen, ani Ammann, ani Schlierenzauer młody nie zdobyli dwóch tytułów, bo Schlierenzauer nie zdobył oczywiście żadnego, ale przypominam, w jakiej formie był w 2009 roku. Wygrywał wszystko po drodze, 8 konkursów od turnieju czterech skoczni, a przegrał dwa razy w Libercu. Ale to wszystko jest tylko przygotowanie, proszę Państwa, do emocji drugiej serii na Holmenkollen, drużynowego konkursu na dużej skoczni.
Czego? Pieniądze.
Drużynowego konkursu na dużej skoczni
Po przerwie na Teleexpress z informacją, że odeszła Irena Kwiatkowska, nadeszła druga seria. Mgła odeszła, słońce zaszło, więc można było liczyć na sprawiedliwszą drugą serię. A rozpoczął ją nie byle kto, bo sam Janne Ahonen. Ale cóż, jego skok to zaledwie 115 metrów, więc lepiej przemilczmy. Bardzo dobre próby oddali Damian na 131,5 metra oraz Martin Schmitt, istna ikona, skacząc 128 metrów. Piotr Żyła również się poprawił, bo oddał skok na 124,5 metra, co dawało mu nadzieję, że wyjdzie z trzeciej dziesiątki.
w sezonie. Piotr Żyła, 121 metrów pierwszy skok. No i znowu mgiełka się pojawia.
Powyżej 120 metrów.
W drugiej dziesiątce wyróżniła się tylko ostatnia trójka. Martin Koch, Tom Hilde oraz Adam Małysz, którzy utrzymali swoje pozycje po 20 skokach. Przyszła pora na ostateczne starcie najlepszej dziesiątki. Najlepszą dziesiątkę rozpoczął Severin Freund, 126 metrów i czwarte miejsce. Odpadł z walki o medal, co logiczne. Co innego Kofler, skok 134-metrowy i prowadzenie. Jeszcze lepiej poszybował Ammann.
Serii dla niego właściwie próbnej. Nie kwalifikował się przecież. Popatrzmy. Wicelider klasyfikacji Pucharu Świata jest w formie i to jest dobry, piękny skok. Piękny, wysokie noty powinny być.
Skacząc o pół metra dalej, ponownie zmienił lidera. Uhrmann ponownie pali próbę w drugiej serii, co zdarzało mu się w ostatnich latach bardzo często. 129 metrów i trzecie miejsce. Jeszcze gorszy skok niestety oddał Kamil Stoch, 124,5 metra i upadek spowodował, że Kamil nie miał na co liczyć. Pozostała tylko najlepsza piątka. Jako pierwszy swój skok oddał Matti Hautamäki, 129 metrów i trzecia pozycja. Coraz bliżej medalu byli Simon Ammann i Andreas Kofler. Została już tylko najlepsza czwórka. Na belce ustawił się w końcu on. Niezniszczalny, największy kontekstem zwycięstw Gregor Schlierenzauer.
Że na średniej skoczni. W tym sezonie dwa zwycięstwa, ale to już jest za nami. Gregor Schlierenzauer atakuje pozycję prowadzącego Ammanna, Koflera, ale jest dobrze.
134,5 metra, praktycznie zerowy wiatr, bo tylko 1/10 dodana i pokonuje Ammanna aż o 3,2 punktu. Pozostaje już tylko Bardal, Jakobsen i Morgenstern. Austriacy byli już pewni, że będą mieli medal. Bardal pali swój skok, zaledwie 125 metrów daje mu tylko szóstą pozycję. A zatem Red Bullowiec, bo to z wiadomych przyczyn miał kask Red Bulla, ma już przynajmniej brąz. Pozostała już tylko dwójka najlepszych. Na belce pojawi się Anders Jakobsen, ale skacze jeszcze gorzej od Andersa Bardala. Co ci Norwegowie mieli w psychice, to nie wiem. 123 metry i tylko ósma pozycja. Norweg mógłby niby się ucieszyć, że ma pierwszą dziesiątkę, ale co mu z pierwszej dziesiątki, skoro nie zdobywa medalu, będąc na drugim miejscu po pierwszym skoku. Austriacy mają zatem trzecie złoto na tych mistrzostwach. Pozostaje już tylko jedno pytanie. Czy po raz drugi po Mistrzostwo Świata sięgnie Thomas Morgenstern, czy po raz pierwszy Gregor? Na belce pojawił się lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata sezonu 2010-2011.
Wirkoli, Nepalkowa, Aschenbacha i Adama Małysza. Właśnie Thomas Morgenstern ma wiatr, ma lekki wiatr z tyłu. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Morgenstern w powietrzu musi skoczyć 131 metrów.
I nie ma mowy, żeby nie skoczył. Nie ma mowy. Jest najsilniejszy, jest najlepszy.
Odleciał na 131 metrów, na styk z linią i ostatecznie zdobywa drugie miejsce, przegrywając młodszym kolegom z reprezentacji o zaledwie 0,3 punktu.
Skoczyć, żeby było w miarę pewnie. 131 metrów. Noty są po 18,5. Trzeba będzie poczekać. Jego przewaga wprawdzie była oczywiście wyraźna. Tyle, że skoczył Schlierenzauer dalej. Popatrzmy, co się będzie działo. Morgenstern drugi! Schlierenzauer pierwszy tytuł. Coś niebywałego. Coś niebywałego. 0,3 punktu. Ależ ładnie się zachowuje Morgenstern. Brawo, Morgi.
Schlierenzauer cieszy się z pierwszego indywidualnego medalu, srebro zdobywa oczywiście Morgenstern, a brąz pada łupem Szymona Mamana. Polacy? Bywał lepiej. Małysz 11, Stoch 19, a Żyła 21.
Czyli Adam Małysz jest z Bartoszem Hellerem. Oddaję ci, Bartek, głos.
Razem z Adamem miałem przyjemność oglądać końcówkę tego konkursu na dużej skoczni. Adamie, stawiałeś na Morgenstern, ale 0,3 i mamy innego mistrza świata, ale też z Austrii.
No dokładnie, ja myślę, że troszkę dzisiaj warunki rządziły i to było widać. Tomasz skacze naprawdę bardzo dobrze i troszkę miał pecha, bo dostał plus 1-1 za wiatr. Na tej skoczni tym bardziej było czuć to po prostu. Później w końcówce, czy się odleci, czy nie odleci. No ale stanęły znów dwa Red Bulle na podium, więc to na pewno dla Austriaków jest kolejny niesamowity sukces. No, jakby nie było, są najlepsi w tym momencie. Norwegowie w zasadzie myślę, że skakali dobrze, ale te pierwsze serie im troszkę pomógł wiatr i w drugiej serii już tak nie skoczyli.
Adamie, rok temu w konkursie Pucharu Świata tu się wspaniałą szarżą popisałeś 17 na drugie miejsce. No cóż, dziś niestety się nie udało.
No też tak <laughs> chciałem na pewno. Nie, ja myślę, że trochę pecha w pierwszej serii miałem i spóźniłem, okropnie spóźniłem ten skok i gdy się już tak spóźni, ciężko jest później tam odlecieć i przy wietrze tylnym tym bardziej, więc no w drugiej serii musiałem postawić wszystko na jedną kartę i o mało się nie przewróciłem tak jak Kamil, bo naprawdę bardzo szkoda, bo kurczę, mógł naprawdę dobry wynik zrobić. No ale to jest sport i tak po prostu bywa, więc dlatego no trzeba głowę podnieść do góry i iść dalej.
Ale przypominamy tobie o tym brązowym medalu na normalnej skoczni. Adamie, takiego dorobku na Mistrzostwach Świata nie ma żaden skoczek w historii.
No ja się strasznie cieszę, że praca ta, którą wykonałem przez całe lato, to ta wytrwałość spowodowała, że znów walczyłem. No, na treningach byłem tutaj bardzo dobry, na dużej skoczni również. Na zawodach nie wyszło. No tak jak mówiłem wcześniej, to jest sport i nie zawsze się jest tak, jakby się chciało.
Adamie, czy był to twój ostatni indywidualny konkurs na Mistrzostwach Świata w karierze?
No niestety tak, niestety tak. No, ta decyzja już zapadła w zasadzie bardzo dawno temu, ale no, nie chciałem mówić dlatego, że ja przygotowywałem się do tych mistrzostw świata. Nie chciałem mieć spokój, chciałem bez żadnego takiego szumu dotrwać do tego Oslo. Więc dlatego no, teraz mogę oficjalnie powiedzieć, że to były moje ostatnie mistrzostwa świata.
3 marca 2011 roku, Adamie, długo czekałeś, żeby tę decyzję ogłosić, a kiedy ją podjąłeś tak naprawdę?
Szczerze mówiąc, podjąłem już ją przed Vancouver, dlatego że tam do Zakopanego bardzo dużo przyjechało dziennikarzy, którzy w zasadzie już myśleli, że to jest moje ostatnie Zakopane i tam troszkę ich rozczarowałem, bo <laughs> powiedziałem, że jeszcze w Oslo będę skakał. Ale no, wiedziałem doskonale, ile pracy kosztowało mnie przygotowanie do Vancouver, tym bardziej teraz do Oslo. Więc ta decyzja gdzieś tam była i widzę, że jakieś, nie wiem, ktoś jest, chyba ma wtyki u Boga, że gdzieś to tam wyczytał <laughs> chyba w moich myślach, że się do tego przygotowywuje. Ale myślę, że ta moja kariera była tak bogata i tak bujna, że ja z wielką świadomością podjąłem tę decyzję i myślę, że też dlatego, że zawsze moim marzeniem było, żeby zakończyć wtedy, jak będę w formie.
Adamie, czy masz świadomość, że w tym momencie w polskich domach zapadła zapewne grobowa cisza?
Ja myślę, że tak, no. <laughs> Ja wiem, parę razy czytałem różne wywiady, dlatego że prasa już coś tam donosiła, jakieś spekulacje były na ten temat, więc myślę, że wszyscy się chyba domyślali, tylko no czekali na tę moją decyzję, dlatego że nie wiem dlaczego, nie lubię czegoś takiego, jak ktoś spekuluje i ktoś wybiega przed tego, kto po prostu chce coś powiedzieć. I dlatego ja tym bardziej podkręcałem to, że po Mistrzostwach Świata ogłoszę. I ta decyzja już była dużo, dużo wcześniej podjęta, że po dużej skoczni w Oslo po prostu ogłoszę tę decyzję.
Faktycznie wiele osób się spodziewało tej decyzji, ale co innego spodziewać się, co innego, Adamie, to usłyszeć. Zapewne teraz dużo osób zadaje sobie pytanie, no i co będzie dalej? Jak to tak bez Adama Małysza na skoczniach?
<laughs> Ja wiem, ja też bardzo, bardzo, bardzo często zastanawiałem się, jak to będzie, co będę robił. Mam na pewno mnóstwo propozycji, mam różne rzeczy, które mógłbym robić, więc na pewno myślę, że do połowy kwietnia będę się zastanawiał, żeby trochę odpocząć, co dalej, a później podejmę decyzję i na pewno wszyscy o tym będą wiedzieć, bo trudno, żebym nie powiedział i kibicom, i dziennikarzom. Także ja myślę, że 26 marca konkurs Skok do celu, który będzie w Zakopanem.
Na który zapraszamy do Telewizji Polskiej.
Zapraszamy bardzo serdecznie i pod skocznię, i do Telewizji Polskiej, bo tam będzie można oglądać na skoczni po raz ostatni Adama Małysza i myślę, że dużo, dużo wspaniałych skoczków.
Tych, którzy są niesamowici w Pucharze Świata, bo zostali zaproszeni i mam nadzieję, że przyjadą.
Adamie, kibice chyba już wiedzą, bo ci chóralne 100 lat zaśpiewali. Łezka się wokół kręci.
No dokładnie, no na pewno jest trudno opuszczać takich kibiców, no bo to jest ciężka praca, to są na pewno niesamowite emocje i wspieranie przez nich, bo oni zawsze byli, nawet jak było dobrze, jak było źle, więc za to im chwała, za to im zawsze dziękuję, do końca życia będę wdzięczny.
Na pewno setki myśli krąży ci po głowie, ale co czujesz tak w głębi serca w tym momencie?
No z jednej strony taką ulgę, z drugiej strony duży smutek. Duży smutek na pewno, bo to jest ciężka decyzja. Mimo to, że podjęło się już ją tak dawno temu, to każde takie ogłoszenie to jest bardzo ciężkie i powiem szczerze, że z jednej strony kamień z serca mi spadł, bo było mi bardzo ciężko przekazać to na pewno kibicom, przekazać to mediom. No, wy w zasadzie wiecie jako pierwsi, do tej pory były tylko spekulacje.
Adamie, miałeś wspaniałą karierę, o czym sam wspomniałeś. 10 medali Mistrzostw Świata, ale jeszcze jedno chciałbym podkreślić. Byłeś wzorem również poza skocznią. Nie miałeś żadnych właściwie wrogów w środowisku. Wszyscy darzyli ciebie szacunkiem, a to jest sztuka być na szczycie przez tyle lat i mieć tylu przyjaciół właśnie w tej twojej społeczności skoków narciarskich.
No, myślę, że tam by się zawsze jakiś wróg znalazł, <laughs> który nie lubi skoków narciarskich, który no, nie lubi może mojej skromności, mojej osobowości, także są tacy ludzie na pewno, ale też im chwała za to, bo są i dobrzy ludzie i ci, którzy nie zawsze się im coś podoba i powinni mieć swoją opinię, swoje słowo, bo szczerość jest bardzo ważna.
Oj tam, oj tam. Adamie, czyli na koniec powtórzmy raz jeszcze. 3 marca 2011 roku i to jest ten dzień, to jest ten moment, który niestety musiał przyjść.
Musiał przyjść, na pewno musiał przyjść, ale tak jak mówię, do końca sezonu będę skakał i 26 marca zapraszamy do Zakopanego na podsumowanie tego, co było w mojej karierze. Myślę na super zabawę, no bo to jest na pewno ciężka chwila do mnie, ale również i dla kibiców, dla rodziny przede wszystkim, która mnie strasznie wspierała i to była na pewno też bardzo ciężka decyzja również dla moich najbliższych, dla mojej żony, dla córki, dla całej rodziny, która przez całą tę moją karierę mnie wspierała i towarzyszyła mi. Mimo to, że bardzo często było to no, wielkim wyrzeczeniem, jeśli chodzi o rodzinę i musieli naprawdę wiele znosić. I to nie tylko tego, że mnie nie było w domu, ciężkiej mojej pracy, ale i często również humorków, które gdzieś tam na pewno miałem i za to mogę tylko przeprosić i powiedzieć, że cieszę się bardzo, że Żona wytrwała ze mną na pewno do końca, bo to jest bardzo ważne, bo to jest trudne na pewno wytrzymać ze sportowcem, który z jednej strony jest uwielbiany przez ludzi, ale który na pewno jest ciężki również w współżyciu, bo to jest tak, że się przyjeżdża do domu i często jeszcze się pokłóci, jest się 3 dni, pokłóci się i ciężko jest wyjeżdżać, ale myślę, że ja zawsze powtarzałem, że ja z Izą jesteśmy naprawdę bardzo normalną rodziną i często się kłócimy, często się godzimy, ale na pewno nie sztuką jest się pokłócić, ale sztuką jest się pogodzić, więc dlatego trwamy w małżeństwie już 13 lat i chwała Bogu za to.
Adam Małysz, dziękuję małżonce. My, Adamie, tobie dziękujemy za te wspaniałe lata. Będziemy jeszcze o tym w Planicy, w Zakopanem wielokrotnie rozmawiać. No to jest prawda, proszę Państwa. Adam Małysz zakończył karierę. Dziękuję Ci, Adamie. Przenosimy się do Włodzimierza Szaranowicza, któremu pewnie również trudno przyjąć ten smutny fakt do wiadomości.
Po konkursie indywidualnym pozostała kwestia już tylko i wyłącznie konkursu drużynowego, oczywiście na Holmenkollbakken. Warunki w sobotę niestety nie były zbyt zadowalające i odbyła się tylko i wyłącznie jedna seria z powodów oczywiście pogody. Złoto sięgnęli a jakże Austriacy w składzie Schlierenzauer, Koch, Morgi i Kofler. Pozostałe medale zgarnęła Norwegia oraz sensacyjnie Słowenia, co wówczas nie było taką oczywistością, jak byłoby obecnie. Polska zajęła piąte miejsce i może sobie pluć w brodę, że druga seria nie została rozpoczęta, ponieważ był potencjał na brązowy medal. Gregor Schlierenzauer nigdy nie powtórzył sukcesu z Oslo. Był drugi na normalnym obiekcie Predazzo, przegrywając z Bardalem, oraz drugi w swoim ostatnim przebłysku karierze w Falun, przegrywając zaledwie z Severinem Freundem. To by było na tyle. Zapraszam w listopadzie na Bez Nart ani Rusz i subskrybujcie kanał Pod Narty. Żegna się Melon, dobranoc, do widzenia, zależy o której to oglądacie. Cześć.
Can I be your superhero? Superhero. Superhero.